Ekipa prosto z Białegostoku. Mówią o nim, że jest kopalnią fajnych pomysłów i naprawdę bardzo dobrych teledysków. Moi drodzy, no właśnie, o kim mowa? Zobaczcie krótki film.
Zespół, który ma nosa do hitów, reprezentant Białegostoku w najnowszej muzycznej odsłonie. Oj, zostaniemy z tobą na wieki. Jeżeli grupa Jorrgus i ich najnowsza propozycja Z tobą na wieki powinna otrzymać nagrodę publiczności, wyślij SMS o treści disco.10 na numer 7243. Koszt jednego SMS-a to 2 zł 46 groszy z VAT. Regulamin konkursu w siedzibie organizatora.
Kochani, w premierowym nagraniu, do którego oczywiście już wkrótce powstanie teledysk Jorrgus.
Ja już nie wypuszczę cię z mych rąk, oddam całą miłość swą. Będziesz przy mnie już na wieki, na wieki. Ja nie wypuszczę cię z rąk, będziesz przy mnie na wieki. Moje serce już wybrało, wiem, nasza miłość jak cud rozkwitnie tysiącem kwiatów róż. Dobrze wiesz, że nie wypuszczę cię z rąk, będziesz przy mnie na wieki. Moje serce już wybrało, wiem, nasza miłość jak wiatr roześmiana tańczy pośród drzew. Może spełni się ten sen. W naszej kawiarence pod starym dębem, tak zasłuchana w ptaków śpiew, wyszeptałaś zdanie, kochanie, nie możemy dłużej być ze sobą. I nagle zginął świat, zniknęło tysiąc barw, a moje serce rozkruszyło się jak lód. Ciągle mam nadzieję, że to żart. Czy jestem tego wart? Ja nie wypuszczę cię z rąk, będziesz przy mnie na wieki. Moje serce już wybrało, wiem, nasza miłość jak cud rozkwitnie tysiącem kwiatów róż. Dobrze wiesz, że nie wypuszczę cię z rąk, będziesz przy mnie na wieki. Moje serce już wybrało, wiem, nasza miłość jak wiatr roześmiana tańczy pośród drzew. Może spełni się ten sen.
Dobry wieczór, Ostróda! Kochani, podnieście wysoko ręce! Ho! Wszyscy klaszczą! Pamiętajcie, cała Polska nas ogląda, a więc pozdrawiamy całą Polskę! Wow!
Zgubiony między dniem i nocą, pod twoim oknem czekam wciąż. Liczę na spotkanie, kochanie. Jedno słowo twoje życie zmienia. Tak bardzo chciałbym dziś powrócić do tych dni, gdy twoje serce tylko dla mnie chciało Ja ciągle mam nadzieję, że to sen, że przyjdzie nowy dzień. Ja nie wypuszczę cię z rąk, będziesz przy mnie na wieki. Moje serce już wybrało, wiem, nasza miłość jak cud rozkwitnie tysiącem kwiatów róż. Dobrze wiesz, że nie wypuszczę cię z rąk, będziesz przy mnie na wieki. Moje serce już wybrało, wiem, nasza miłość jak wiatr roześmiana tańczy pośród drzew. Może spełni się ten sen.
Kochani, w tej chwili podnieście bardzo, ale to bardzo lewą rękę wysoko, prawą rękę wysoko! I uwaga, klaszczecie.
Będziesz przy mnie już na wieki, na wieki.
Klaszczecie!
Ja nie wypuszczę cię z rąk, będziesz przy mnie na wieki. Moje serce już wybrało, wiem, nasza miłość jak cud rozkwitnie tysiącem kwiatów róż. Dobrze wiesz, że nie wypuszczę cię z rąk, będziesz przy mnie na wieki. Moje serce już wybrało, wiem, nasza miłość jak wiatr roześmiana tańczy pośród drzew. Może spełni się ten sen.
Jesteście kochani!
Jorrgus, ale to było fantastyczne. Wiesz co, ja już nie mogę się doczekać, kiedy nakręcisz klip do tego utworu.
Już kręcę, już kręcę, niebawem, kochani, a wygłosujcie. 10, 10, szczęśliwa dziesiątka.
Dokładnie, disco.010, o! Disco.10, numer 7243. Zobacz, jak ty na mnie działasz.
<laughs> Ty na mnie tak samo. <laughs>